Hej kochani, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Dzisiaj mamy najdroższą zdrapkę na świecie. Kilka osób mnie o nią prosiło, abym nagrał jeszcze kilka odcinków z tą zdrapką. Także spełniam wasze życzenie i oto ta zdrapeczka jest. Tada! Jedna sztuka kosztuje stówkę, czyli no trochę to jest. Mamy tu trzy pola ścierne, jedno takie tutaj większe, w sumie to jest jeszcze większe, <laughs> tutaj i tutaj, czyli trzy gry razem. W tej pierwszej szukamy trzech tych samych kwot. Tutaj mamy moje wygrywające liczby, jest ich chyba pięć sztuk. No i tu musimy znaleźć dublet, czyli pod tymi koronami dwa takie same symbole. W takim przypadku, gdyby były dwa, to wygrywamy przypisaną do tych symboli premię. I mamy sześć szans. Tabela wygranych wygląda tak. Top premia trzy miliony i są tylko dwie sztuki. Także powiem wam, że to akurat yy, nie jest jakoś nie wiadomo jak dużo. No ale zobaczymy. Nie ukrywam, że liczę na tą zdrapkę troszkę, że kiedyś coś tutaj trafimy większego. Do tej pory miałem wiele razy sto koron, pamiętam. Miałem chyba też dwieście, też miałem koron. pięćset tu nie miałem, ale tu nic takich z tych wyższych kwot wygranych tutaj raczej mi się nigdy nie trafiło. No ale zobaczymy, może tym razem. Także króciutkie intro i drapiemy. No dobra kochani, słuchajcie, przybliżymy troszkę, żebyście to dobrze widzieli. Zaczniemy od tej zdrapki na środku, czyli tutaj szukamy moich wygrywających liczb, a liczbami tymi są dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, jak znajdziemy tutaj gdzieś pod tą, pod tymi gwiazdkami, no to wtedy coś tam wygrywamy oczywiście. Także łatwa sprawa. czternaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiąteczka i jedyneczka. To są moje liczby, które musimy gdzieś tutaj znaleźć. No to szukamy. Pierwsza liczba to jest piąteczka. Piąteczki niestety nie mamy. Lecimy kolejną. trzydzieści jeden nie mamy. czternaście jest trafienie. Mamy trafienie, czternastka siedzi. Także szybko to się pojawiło. A mamy jeszcze dużo, dużo do drapania. Oczywiście czternastkę odkryjemy później. Trochę adrenaliny musi być. Mamy dwadzieścia. Dziesiąteczka obok była dziewiątka. Tutaj krył się tysiąc koron. Lecimy dalej.
trzydzieści pięć. Niestety nie moja. Dwójeczka. Też nie moja. A była jedynka, też obok. Sprawdźmy, co tu mamy. Tu było pięć tysięcy. Kolejna liczba to siódemeczka. Siódemeczki nie mamy. dwadzieścia dwa też nie moja. trzydzieści cztery. dwadzieścia trzy też nie moja. dwanaście nie moja i trzy ostatnie. trzydzieści sześć nie moja. Dwie ostatnie. szesnaście nie moja i uwaga, uwaga, ostatnia. I trójeczka, niestety nie moja, ale mamy tutaj za to, co to było? Czternastka. Odkrywamy. Żartowałem, odkryjemy później. <laughs> Zdrapiemy sobie teraz tą zdrapeczkę tutaj u góry. I tu mamy zdrapać trzy takie same kwoty. No to szukamy. Mamy dwieście koron. Mamy stuwa. Yy, tutaj mamy sto tysięcy. Tutaj jest numerek. Przyda mi się, jak będę tą zdrapkę do kolektury oddawał. Zawsze pani w kasie musi ten numerek wydrapywać i szukać, jak ja tego nie zrobię, żeby wbić tą zdrapkę w tą maszynę, która tam to wszystko tam skanuje i zlicza. Słuchajcie, mamy, mamy trzy miliony po dwu, raz dwa. Jeszcze jeden i będzie szał, ciao. No, szukamy, szukamy. trzy miliony, ależ to pięknie wygląda. Mamy tysiąc. Mamy sto koron. I dwieście po raz drugi. I tutaj chyba jeszcze dwie liczby będą. Jak nie trzy, ale chyba dwie. Albo jedna. Jedna. Mamy tysiąc po raz drugi. No i chyba już koniec. Tak. Tutaj już nic nie ma. O ile się nie mylę, to niestety tutaj jest puściutko, kochani. Mamy trzy miliony razy dwa, dwie stówki, dwa razy dwieście, dwa razy tysiąc i raz, i dwa razy, no i sto tysięcy. Dobra, puściutko. Ale mamy jeszcze grę ostatnią. Jeszcze jest jedna gra. Tutaj szukamy dwóch tych samych symboli. No to szukamy. Mamy gwiazdeczkę i portfel chyba to jest. Lecimy niżej. Mamy rubin i serduszko, taki, taki naszyjnik. Mamy woreczek z kasą i mamy diamant.
Tutaj mamy wagę, wekt i mamy tutaj coś, nie wiem co to jest, jakaś ogryzka czy co. A, świnka skarbonka. I dwie ostatnie szanse. Mamy pierścionki i monety. I uwaga, uwaga. Gral i skrzynia ze skarbem. No niestety, tu jest puściutko. Tu jest puściutko, także mamy tylko tą czternastkę. No zobaczmy, zobaczmy, coś tam się kryje pod tą czternastką. Czy to będzie stuwa, bo stówkę właśnie tyle ta zdrapka kosztowała, czy coś więcej. Uwaga, uwaga. Stuwa, stuwa, czyli mamy stówkę z powrotem na kolejną zdrapeczkę. <laughs> Jej! Tudum, fanfary dla Gregora. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja wam już dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na kolejne filmy, czekam na wasze komentarze i oczywiście łapki w górę. Trzymajcie się, życzę wam miłego dzionka. Hej, pozdrawiam.